Przez wiele lat myślałem, że jestem dobrym człowiekiem i nie mam problemu z grzechem. W tym fałszywym przekonaniu utwierdzało mnie porównanie się do taty, który był uzależniony od alkoholu, a jego grzech był widoczny dla rodziny i sąsiadów. Myślałem, to on potrzebuje nawrócenia i przemiany, nie ja, który dobrze się uczę i nie sprawiam problemów wychowawczych. Tymczasem w moim życiu było wiele ukrytych grzechów i nałogów, a w sercu nienawiść i pycha. Dopiero kiedy pierwszy raz, nieprzymuszony przez nikogo, zacząłem czytać Słowo Boże, jak w lustrze zobaczyłem swój prawdziwy stan. Kiedy to przyjąłem, Bóg zamienił moją nienawiść do ziemskiego taty we współczucie i zachęcił do modlitwy. Wtedy powiedziałem: Panie Jezu, jeśli Ty nie uwolnisz mojego taty, to nic się nie zmieni, bo nikt z ludzi nie jest w stanie już mu pomóc. Wielu próbowało, to jest silniejsze od niego. Wtedy stał się kolejny cud. Po pobycie w szpitalu tata przestał pić i przeżył jeszcze ponad dwadzieścia lat w dobrym zdrowiu, pojednany z rodziną. Panie Jezu, dziękuję Ci, że z miłości do nas zdecydowałeś się obarczyć naszym cierpieniem. Mimo kolejnego upadku pod krzyżem, dźwigałeś dalej nasze boleści. Byłeś chłostany i przebity za nasze grzechy. Wszyscy pobłądziliśmy jak owce. Każdy z nas obrócił się ku własnej drodze, ale wierząc Tobie, możemy powrócić na właściwe ścieżki i żyć dla Ciebie.